Ech. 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 No co tu dużo mówić. Znowu dałem się wrobić w składanie komputera dla jednego z Was, dla jednego z moich widzów. Zapraszam. Telefonów i maili z prośbą od Was o złożenie komputera, a przynajmniej przygotowanie propozycji nadal mam całe mnóstwo, mimo iż od zamknięcia serwisu minął już ponad rok. Tak mi mówiąc delikatnie, trujecie cztery litery, że chyba w jakimś stopniu wrócę do regularnego składania dla Was komputerów, bo widzę po prostu, że zapotrzebowanie na przygotowywane przeze mnie propozycje, ale również i składanie tych komputerów nie słabnie. Nadal jest bardzo duże i myślę, że jeszcze być może nawet w tym roku do tego wrócę, natomiast na pewno w nieco innej formie niż to było przedtem, jak działał serwis. Dzisiaj jeszcze Wam szczegółów nie zdradzam, sam muszę pewne kwestie przemyśleć, dlatego oczekujcie dedykowanego filmu, w którym takie informacje przekażę. I na pewno będzie to tylko i wyłącznie składanie, sprzedaż komputerów, a nie serwis. No okej, to tyle tytułem takiego długiego wstępu. A teraz co tutaj mamy, bo mamy konkretnie. A moi drodzy, klient, który przywiózł te części, one nie były u mnie zamawiane, zbierał je dość długo. Stąd to nie są też najnowsze podzespoły, a zbierał je długo, bo czekał na promocję, tak żeby praktycznie każdy z tych produktów wyrwać jak najtaniej. Jak się okazało, w sumie na tych podzespołach, zbierając je dłuższy czas, tam chyba z dobre ponad pół roku, z tego co mi mówi, jak dobrze pamiętam, zaoszczędził grubo ponad tysiąc złotych. No, sami przyznacie, że to już jest konkretna kasa, sprzęt ma być na lata, no i trzeba przyznać, że faktycznie jest tutaj na czym oko zawiesić i będzie na czym grane, bo zestaw jest typowo pod gry. Stąd krótkim tytułem wstępu. Procesor Ryzen siedem siedem osiemset X trzy D, czyli jedna z definitywnie najlepszych konstrukcji procesorów pod gry typowo. trzydzieści dwa giga ramu, dwie kości sześć tysięcy taktowania, oczywiście D D R pięć na odpowiedniej płycie, chłodzenie chyba już legendarne Arctica trzysta sześćdziesiąt chłodnica, zasilacz gotowy na P C I Express pięć zero od M S I. Ja akurat M S I osobiście, jak chodzi o zasilacze, bym nie wybrał, natomiast to zła konstrukcja nie jest, zresztą co potwierdza certyfikat osiemdziesiąt plus Gold. No i to, co chyba większość z Was na pewno ucieszy, a przynajmniej ich oko, czyli to R X siedem tysięcy dziewięćset X T X.
Petarda, po prostu petarda. I wiem, że pewnie mamy tutaj wielu fanów Nvidia, również Nvidia jak najbardziej szanuję. Nie można jednak temu Radeonowi odmówić wydajności. Mamy wsparcie dla A M D FreeSynca, mamy wsparcie dla F S R oraz w zasadzie wszystkich otwartych technologii, bo to jest chyba największa zasada właśnie kart graficznych od A M D. Co więcej, to jest konstrukcja Sapphire'a i to wcale z nie najniższej półki i jedne z najmniej awaryjnych kart, jakie możecie w ogóle dostać na rynku. Obudowę jeszcze mam obok, ale już za chwilę zobaczycie, bo no nie ma co przedłużać, bierzemy się za składanie. A, i będą również testy, także w grach wydajnościowe, więc zostańcie koniecznie do końca. Ja sobie właśnie wszystko przygotowuję do składania, natomiast no nie mogłem sobie odmówić przyjemności otwarcia tej karty graficznej na wizji. Nie miałem jeszcze tego modelu w rękach. Jest to, co by nie patrzeć, naprawdę porządna konstrukcja. Z tego, co mi tutaj widz mówił, już sam tą kartę wcześniej otwierał, natomiast zrobił to w taki sposób, że no rękę bym sobie dał uciąć, że nikt tutaj nie zagląda. To jest naprawdę, trzeba przyznać, dar, żeby tak to zrobić. Wszystko elegancko zapakowane. No karta, nie da się ukryć, <laughs> będzie solidna. Również jak chodzi o kwestie wielkościowe. Ach, kurczę, no jest, ewidentnie jest opakowanie otwarte, widać troszeczkę wymięte, naklejka zdjęta, ale patrzcie, jakie to jest bydle. Matko jednaka, ta karta jest wielka. Czy ja mam coś tutaj do porównania? No chyba że G T X czterysta sześćdziesiąt, kiedyś taka, e, karta ze średniego segmentu wydajnościowego i cenowego. Natomiast mam R X sześć dziewięćset X T, tam jest gdzieś pudełeczko i wierzcie mi, ale to bije go na głowę. Trzy sloty, nawet ciut ponad. No jest oklejona, trzy sporej wielkości wentylatory, radiatory naprawdę solidne, backplate metalowy, Jesus, ale to jest potwór. Natomiast w zestawie jest coś, co będzie na pewno przydatne, czyli wspornik. Jest to wspornik, który jest instalowany do płyty głównej, z tego co widzę, więc nie będzie on widoczny na pewno na przebitkach i gdzieś tutaj od tej strony, od tyłu będzie tą kartę podnosił, a jest to tu podnosić, bo to, że to się będzie w slocie wyginać, to jest pewne. No i zasilanie. Trzy ośmiopinowe złącza P C I Express. Wow! Kawał karty, naprawdę solidna, mega solidna konstrukcja i jestem ciekawy, jak to wszystko wypadnie w grach. Wszystkie części łącznie z obudową od Endorfy, co zresztą chyba widać, mam już przygotowane i to jest taka moja dobra rada dla Was. Jeżeli składacie u siebie komputer, Bardzo wygodnie jest zrobić tak jak ja, czyli sobie wszystko rozpakowuję dosłownie, tak jak widać, dysk wyjęty, pamięci pod ręką, płyta pod ręką, procesor pod ręką, ale jeszcze w blistrze, bo potem cały proces składania jest naprawdę szybki. I jedna rzecz, jeżeli tylko macie, uszykujcie sobie taki pojemnik na śrubki. No, nie musi być identyczny, ale znacznie, znacznie ułatwi Wam to organizację i przyspieszy pracę, bo wszystkie śrubki, tak jak na przykład teraz od obudowy, które zaraz będę wyjmował, możecie wrzucić do tego pojemnika. Dzięki temu to Wam się totalnie nie pomiesza, mało tego, będą pod ręką i nie będą się nigdzie walały. To jest mała rzecz, a cieszy. <laughs> Dobra, okej, lecimy ze składaniem. Przygotuję sobie najpierw klasycznie płytę główną. Dawno takiego długiego filmu nie było i w tej tematyce, więc pozwólcie, że się nacieszę trochę tym nagrywaniem. Najpierw lecimy z instalacją pamięci. Pamiętajcie, żeby instalować je w slotach drugim i czwartym. Jako specjalnie bym nie szalał z ilością czterech sztuk, zwłaszcza w przypadku procesorów A M D. Ramy, jak widzicie, już siedzą. Upewnię się jeszcze, czy są dobrze dociśnięte. Teraz zainstaluję sobie procesor. To też nie wymaga praktycznie użycia żadnych narzędzi. Wystarczy odbezpieczyć socket. Teraz wlatuje procesor. No oczywiście nie można zapomnieć o przede wszystkim oznaczeniu na sokecie, jak i na samym procesorze, takim niewielkim trójkącikiem. Trzeba przyznać, że ten backplate tutaj jest naprawdę solidny. Nowe Intele, ale nowe, nowe Ultra mają podobno mieć właśnie nieco zmienione samo mocowanie procesora, przez co ten docisk ma być bardziej równy i nie powinno być tego problemu, który Intel trzynastej, czternastej generacji miał, czyli takiego lekkiego wyginania tych procesorów. No jestem ciekawy, czy tak faktycznie będzie. No okej, w zasadzie dwie rzeczy już zrobione. To, co na pewno zostało, to jeszcze do zainstalowania w odpowiednim slocie oczywiście dysk S S D. Dysk S S D w tym przypadku jest to konstrukcja Kingstona K C trzy tysiące. Jak się nie mylę, pojemności jednego terabajta, nie, nawet dwóch terabajtów, no proszę. Także mamy zestaw zdecydowanie na lata. Odbezpieczamy sobie slot. Tutaj jest montaż beznarzędziowy. Dodatkowo tą niewielką, chociaż tu jest akurat aluminiowa ta naklejka, więc nie trzeba jej zdejmować, ona będzie dobrze przewodziła. Można zdjąć, gdyby to był zwykły papier, to można tą naklejkę zdjąć, żeby ewentualnie troszkę poprawić to przewodnictwo, ale tu jest metalowa, a metal, jak wiemy, dobrze ciepło przewodzi. No i teraz usuwamy zabezpieczenie z termopada i instalujemy sobie sam shield, sam radiator. Tutaj widz dokupił nawet takie osobne mocowanie, bodajże chyba W D.
właściwie osobny radiator bodajże W D dla tego dysku, natomiast no, nie ma w tym przypadku absolutnie sensu go instalować, ponieważ ten radiator na płycie głównej jest po prostu większy, jest solidniejszy, czyli ma de facto większą pojemność cieplną. Najzwyczajniej w świecie będzie się lepiej sprawdzał. Od jakiegoś czasu również producenci zaczęli troszeczkę myśleć i oferują nieco wygodniejszy dostęp do odbezpieczania slotu, przy czym tu i tak to jest troszeczkę moim zdaniem mało wygodne, bo nadal jest to zabezpieczenie przy slocie, a przy tak wielkiej karcie graficznej, gdyby tu było chłodzenie powietrzne, może być problem, natomiast będzie chłodzenie wodne, więc tutaj będzie tylko i wyłącznie blokopompka. I teraz ja sobie przygotuję jeszcze do montażu koszyk od właśnie chłodzenia, od naszego Arctica. Płytę główną już przygotowałem, łącznie z przygotowaniem zestawu montażowego od Arctica, żeby potem już bezproblemowo chłodzenie zainstalować, a na blat wjechała rozebrana już obudowa, ale jeszcze nie w całości, bo przy niej jest troszeczkę e, pracy. W ogóle z tą obudową Endorphin mam pierwszy raz do czynienia i wygląda na bardzo solidną konstrukcję i przestronną, bardzo dobrze wyposażoną w wentylatory. To są trzy sto czterdzieści na froncie, bodajże to są Stratusy wszystko, tak, dokładnie Stratusy, plus mamy sto czterdzieści jedną na topie i jeszcze jedną sto czterdzieści z tyłu. Wszystkie wentylatory tutaj nie wejdą, ponieważ przeniosę dwa z frontu na top, a trzeci z frontu będzie po prostu usunięty. Nie daję wentylatora na piwnicę, nigdy nie lubiłem tam wentylatorów, nie wiem czemu, może jakieś uprzedzenie, a na front wjedzie chłodnica. Chłodnica będzie zamontowana w sposób, który w ostatnich testach, gdzieś tutaj w karcie dam od razu odnośnik, wyszedł najbardziej optymalny nie tylko dla procesora, ale również, a może nawet przede wszystkim dla karty graficznej, czyli obieg będzie pozytywny, więcej powietrza wtłaczane niż wyciągane, z nadmuchem na kartę graficzną, bo to, przypomnę, dało najlepsze rezultaty. Szczegóły jeszcze raz przypominam, link w karcie i opisie filmu. Z tym czeka mnie trochę roboty, tutaj nie ma nic ekscytującego, więc jedziemy. Ja myślę, że zobaczymy się w efekcie końcowym przy pierwszym uruchomieniu. No i oto jest komputer w całej okazałości. Najwięcej zabawy jak zwykle zresztą było z tym, co najnudniejsze, czyli z przewodami. Chociaż jeżeli komputer odpali, to jeszcze teraz czeka mnie zabawa w biosie. Ale no właśnie, zobaczmy najpierw, czy się odpali. Jak widzicie, jeszcze nic tu nie pochowałem, bo to faktycznie jego pierwsze uruchomienie. To jest A M D, więc na szybkie postowanie nie ma co liczyć. No ale zobaczmy, czy w ogóle będzie dychało.
O. Pierwsze przelanie cieczy to zawsze głośniej słychać. Jeżeli chodzi o kartę graficzną, tutaj bardzo ciekawie zostało rozwiązane podłączenie podświetlenia R G B, właściwie jego synchronizacji, bo za pomocą osobnego przewodu do podświetlenia adresowalnego. No, widzę, że diody mi tam poprzeskakiwały, natomiast na monitorze jeszcze nic nie ma. A chłodzenie już się uruchamia, teraz skoczyło podświetlenie ramu. O proszę, aż, aż dziwne, że tak szybko cokolwiek zapostowało, bo to jednak jest A M D, jakby nie patrzeć, ale to w sumie dobrze wróży na przyszłość. Ja teraz biorę się w takim razie, jak on się jeszcze raz tutaj pewnie uruchomi, dokładnie za konfigurację U E F I, potem instalację systemu operacyjnego, który również dostarczył widz, i instalację programów testowych. trzy D Mark, taka klasyka gatunku, ale jeszcze zrobimy sobie testy w trzech grach, już tutaj nawet wiem w których. Cyberpunk, Hogwarts Legacy oraz jeszcze Red Dead Redemption. W przypadku Cyberpunka i Red Dead Redemption skorzystam oczywiście z wbudowanych testów, natomiast w przypadku Hogwarta po prostu chwilę pogram. Te trzy gry wybrałem nie bez powodu, wszystkie to duże gry triple A z otwartym światem, gdzie tam naprawdę komputer ma co robić, więc widzimy się za momencik. Sam komputer wygląda naprawdę przepięknie. Ta obudowa, z którą zresztą pierwszy raz miałem do czynienia, choć stosunkowo niewielka, jest naprawdę przestronna i nawet tak duża karta graficzna jak właśnie Nitro R X siedem tysięcy dziewięćset X T X łyka ta obudowa ją bez problemu. Mamy tutaj ułożone wentylatory w obieg pozytywny z chłodnicą na froncie. Te wentylatory również wdmuchują powietrze do środka, bo według moich testów takie ułożenie, zwłaszcza dla chłodnicy trzysta sześćdziesiąt milimetrów i karty graficznej, jest najkorzystniejsze. Cable management, jak zresztą widać, na wysokim poziomie, całość jest schludna i może się podobać. Jak na komputer gamingowy nie ma tutaj za dużo podświetlenia, jedynie Aresy od Lexara oraz właśnie tabelka karty graficznej jest podświetlana. To oczywiście możemy sobie regulować. Jest synchronizacja z płytą główną i trzeba przyznać, że naprawdę kawał solidnej maszyny. No właśnie, komputer piękny, a ja już zdążyłem go nawet przetestować w grach, ale również i w testach syntetycznych, od których właśnie zacznę. Pierwsze, co uruchomiłem, to klasykę gatunku, czyli trzy D Mark, Time Spy oraz Steel Nomad i muszę przyznać, że wyniki naprawdę no, robią wrażenie. Weźmy takiego Time Spy dwadzieścia sześć tysięcy trzysta dwadzieścia trzy punkty. No to jest po prostu wynik kosmiczny. Bez problemu uzyskujemy według samego już testu płynność na poziomie, w zależności od ustawienia detali, powyżej ze spokojem stu dwudziestu F P S ów praktycznie w każdej grze, również w grach triple A. Co dodatkowo potwierdza trzy D Mark Steel Nomad sześć tysięcy osiemset dwadzieścia cztery punkty dokładnie.
No i jest po prostu kosmos. Widać tutaj jednak, że największą robotę robi właśnie karta graficzna, która jest przepotężna, nawet względem tego mocnego procesora, ponieważ tutaj, jeżeli chodzi o wyniki samego procesora w Cinebenchu R dwadzieścia trzy, no jeżeli ktoś patrzy na ten wynik również multicore, no może czuć pewien niedosyt, bo to jest siedemnaście tysięcy siedemset, siedemnaście tysięcy osiemset punktów z kawałkiem w zależności od przebiegu. Nie jest to dużo, zwłaszcza na tle topowych procesorów Intela, ale również i A M D, które ze spokojem wykręcają granice, nawet zbliżając się do czterdziestu tysięcy punktów bez podkręcania. No, najlepszym przykładem jest tutaj moja i dziewięć z platformy testowej czternaście dziewięćset K, która w takim ułożeniu wentylatorów robi bez problemu ponad trzydzieści dziewięć tysięcy punktów. Tutaj jest to jednak zestaw przemyślany o grach, czy przemyślany pod kątem gier właśnie, a tam procesor gra drugie skrzypce, zwłaszcza jeżeli mamy tak potężną grafikę i gry będziemy uruchamiali minimum w rozdzielczości dwa K, najlepiej cztery K, to chociaż widać wyraźnie w grach dość wysokie wykorzystanie procesora, nie jest on jakimś mega kagańcem dla osiągania naprawdę bardzo dobrych wyników i to potwierdzają właśnie testy z gier. Wszystkie gry były testowane przeze mnie w rozdzielczości natywnej monitora cztery K na maksymalnych detalach, łącznie tak jak na przykład w Cyberpunku z włączonym ray tracingiem na ultra. Natomiast w każdej tej grze również był włączony F S R, w zależności oczywiście od gry albo F S R dwa, albo tak jak w Cyberpunku F S R trzy, dodatkowo z generacją klatek. I mamy kolejno Red Dead Redemption sto dwadzieścia cztery klatki średnio na koniec testu. Praktycznie wynik identyczny w Hogwarts Legacy, sto dwadzieścia F P S ów pod koniec testu, natomiast w zależności od miejsca pomiarowego on potrafił się dość znacznie od siebie różnić, bo jeżeli zobaczycie sobie ten fragment wcześniejszy, zanim wszedłem do zamku i gdzieś tam po tych polanach przed Hogwartem chodziłem, no to tam widać ewidentnie, że ten F P S bardziej oscylował w granicach dziewięćdziesięciu do stu, ale jeszcze raz podkreślę, <laughs> mówimy tu o maksymalnych, totalnie wymaksowanych detalach, bez absolutnie żadnych, nawet najmniejszych ustępstw. No oczywiście, co można się też spodziewać, najsłabiej jednostka wypada w Cyberpunku, przy czym biorąc pod uwagę ten ray tracing na ultra, to jest i tak wynik po prostu oszałamiający, ponad siedemdziesiąt trzy klatki na sekundę. Wystarczy niewiele zmniejszyć ustawienia i śmiało można odpuścić generację klatek z F S R trzy, można zo-, zostać sobie na F S R dwa albo w ogóle odpuścić sobie tą technologię i po prostu z niektórymi detalami grafiki zjechać troszeczkę niżej niż na ultra i bez problemu również wyciskamy sto dwadzieścia punktów, także no potwór po prostu niesamowity. I to wszystko wcale nie jest okupione jakimś mega hałasem, bo Komputer stał tutaj obok monitora, tak jak zresztą widzieliście przy pierwszym uruchomieniu i dało się bez problemu tutaj siedzieć, pracować. Zdecydowanie nie jest to suszarka. Natomiast na temat poboru prądu to się lepiej nie będę wypowiadał, no bo karty A M D do najoszczędniejszych nigdy nie należały z tym procesorem, w zależności oczywiście od scenariusza, czy są to testy syntetyczne, czy jest to takie obciążenie realne gra, w grach, no to trzysta watów to to łyka na śniadanie jak po prostu pelikan ryby. I więcej oczywiście. Moi drodzy, ode mnie to by było na tyle. Linki do pełnej specyfikacji znajdziecie oczywiście w opisie filmu i czekajcie na film właśnie ten informacyjny, w którym przekażę Wam, jak to będzie wyglądało z nowym zamawianiem komputerów u mnie, gotowych, składanych zestawów i indywidualnie takich gotowców, powiedzmy sobie. Ale to więcej wkrótce. <laughs> Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku, o ile się w ogóle wyrobię. Ok, słuchajcie, badanie statystyczne dla zwiększenia oczywiście zasięgu, dla zwiększenia ruchu w komentarzach. Jedno słowo wpiszcie, albo nawet nie, dwie literki, P C, albo nie, P C Master Race, o, będzie jeszcze lepiej, albo co tam chcecie, zostawcie w każdym razie komentarz, kciuk w górę, jeżeli się podobało, no i tyle. Cześć, hej, trzymajcie się.